Cześć, dzień dobry, z tej strony Mateusz Ostręga, dietetyk, założyciel pierwszego w Polsce Keto Centrum, a więc centrum dietetycznego, w którym pomagamy innym za pomocą diety ketogenicznej, diety carnivore oraz diet niskowęglowodanowych. Dziś zapraszam Cię na film, w którym porozmawiamy o kontrowersyjnym ostatnio temacie, czyli o tym, że Unia Europejska dopuściła do spożycia robaki, insekty, które będą od teraz znajdować się w codziennej żywności. Pytanie brzmi, czy jest to dla nas w pełni bezpieczne i czy jedzenie insektów niesie za sobą jakiekolwiek ryzyka zdrowotne. O tym właśnie sobie dzisiaj porozmawiamy. Zapraszam Cię serdecznie do dalszego oglądania. Zanim przejdziemy do rozmowy o konkretnych zagrożeniach, jeżeli chodzi o spożywanie robaków, pozwolę sobie na małą dygresję odnośnie tego, jak dzisiaj działa nauka, a może powinienem raczej powiedzieć w cudzysłowie nauka. Ponieważ zauważcie, że pomimo iż mamy ogromną ilość badań naukowych, które pokazują, że spożywanie czerwonego mięsa, masła czy też jajek jest dla nas po prostu zdrowe i nie niesie ze sobą żadnych konsekwencji, to notorycznie możemy spotkać się z zaleceniami lekarzy, dietetyków, czy nawet ekspertów do spraw żywienia, czyli największych instytucji na świecie, które będą rekomendowały nam regularne obniżanie spożycia tego typu produktów, które ostatecznie mają na nasze zdrowie bardzo dobry wpływ. Tymczasem w drugą stronę, kiedy pojawia się produkt, który tak naprawdę nie ma żadnych badań naukowych odnośnie tego, jak może wpływać na zdrowie ludzi, i to nie mówię już o tym, że wykazuje pozytywne działanie, tak jak na przykład jedzenie masła czy też jajek, ale po prostu nie ma żadnych badań naukowych, które pokazywałyby, jak on działa długoterminowo, to nagle nauka, znowu w cudzysłowie, przymyka oczy i mówi: wszystko ok, wprowadzajmy śmiało na rynek, będzie świetnie. No nie ma to jak podwójne standardy, które pozwalają, by mimo ogromnej bazy naukowej jedne produkty demonizować, a z drugiej strony mimo żadnej bazy naukowej, mimo braku jakiejkolwiek bazy naukowej, inne produkty promować i zachęcać do ich konsumpcji. Brzmi to jak niezła ironia, prawda? Cały hałas zaczął się od tego, że Unia Europejska dopuściła 3 robaki, 3 owady do spożycia jako bezpieczny i jako taki, który producenci od teraz mogą dodawać do żywności. Te trzy gatunki, które zostały teraz dopuszczone, jest to świerszcz domowy, wędrowny pasikonik oraz mącznik żółty. Nie mam jednak jakichkolwiek wątpliwości, że jest to tylko pierwszy mały kroczek, który ma otworzyć wrota do zupełnie nowego, lepszego świata, w którym wszyscy będziemy wspaniale sobie żyli i jedli trawę oraz robaczki. Być może zastanawiasz się nad tym, jakie są w ogóle powody ku temu, że robaki zostały wprowadzone do regularnej konsumpcji i że od dzisiaj będą dopuszczone do spożywania przez człowieka. Oczywiście chodzi przede wszystkim o aspekty ekonomiczne i aspekty środowiskowe.
ponieważ zauważa się, że spożywanie dużej ilości insektów sprawi, że zdecydowanie zmniejszy się ilość produkowanego dwutlenku węgla i gazów cieplarnianych, ale też zdecydowanie zmniejszy się ilość gruntów oraz zużycie wód gruntowych, które idą pod uprawę roślin czy też zwierząt. Zauważa się też jednak aspekty, które mają teoretycznie świadczyć o tym, że będzie to miało pozytywny wpływ na nasze zdrowie, takie jak to, że owady są bogatym źródłem białka, a więc bardzo dobrego aminokwasu, nagle bardzo dobrego, ale kiedy jest w mięsie, to uważaj, uważaj, bo tam jest szkodliwe. No i dzięki temu być może nawet uda się zwalczyć głód na naszej planecie, a jednocześnie zwalczyć pandemię otyłości, bo okazuje się, że substancje antyodżywcze, które znajdują się w owadach, mogą wpływać na polepszenie odchudzania. Brzmi jak masa zalet i aż dziw bierze, że ludzie jakoś nie chcą już ustawiać się w kolejkach, żeby kupić sobie troszkę robaczków. No dobrze, ale skoro już wstęp mamy za sobą, to przejdźmy do omówienia konkretnych zagrożeń, które są już potwierdzone w badaniach naukowych lub które są raczej na razie na ten moment teorią, która nie ma potwierdzeń w badaniach naukowych lub na ten temat po prostu badań naukowych nie ma. Bo to jest właśnie jeden z większych problemów, o których możemy mówić, jeżeli chodzi o dopuszczenie do konsumpcji owadów. Chodzi o to, że faktycznie w niektórych częściach świata od wielu lat, od dawna są one tradycyjnymi potrawami. Na przykład w Egipcie spożywa się mrówki, w Meksyku też jest pasikonik, czy taki podobny owad, jednym z tradycyjnych pokarmów. W innych krajach Azji czy Afryki też spożywa się regularnie od wielu, wielu lat owady. Pytanie, czy to jest argument świadczący za tym, że jest to żywność w pełni bezpieczna i żywność, którą powinniśmy spożywać, bo ja co do tego nie jestem przekonany, też biorąc pod uwagę, jeżeli prześledzimy na przykład, w których krajach spożywanie owadów jest tradycją od dawien dawna i w których krajach nie jadło się owadów, tylko jadło się żywność wyższej jakości, to jakoś wychodzi nam taka dziwna dysproporcja, że te kraje, które nie jadły owadów, są bardziej rozwinięte, są na lepszym poziomie, jest tam większy dobrobyt i jakby ludzie żyją zdrowiej i lepiej. No może jest to przypadek, ale jakoś do końca mi się nie wydaje. W każdym razie problemem jest to, że mimo iż w tak wielu krajach spożywa się owady od wielu lat, od dawien dawna, to wciąż ilość badań naukowych odnośnie tego, jak spożywanie owadów wpływa na ludzi, a nawet na zwierzęta, na przykład domowe zwierzęta, jest bardzo, bardzo mała, można by rzec, że wręcz zerowa, bo naprawdę badań naukowych, które pokazałyby nam, jak długoterminowe spożywanie różnego rodzaju owadów, które już teraz są dopuszczone do dodawania do żywności, wpływa na organizm człowieka, po prostu nie ma. No i właśnie to jest to takie nierówne traktowanie, bo mamy mnóstwo badań, które pokazują na przykład, że jajka są zdrowe i mają mnóstwo składników odżywczych, nie mają substancji antyodżywczych, mimo to jajka są cały czas demonizowane i zachęca się do zmniejszenia ich konsumpcji. Tymczasem robaki, na temat których nie ma za bardzo badań na temat wpływu na ludzkie zdrowie, nagle jak najbardziej można konsumować je w dużych ilościach i dodawać do żywności bez zastanowienia.
No brzmi to bardzo uczciwie i brzmi to jak nauka, która faktycznie rzetelnie podchodzi do swoich zadań. No dobrze, ale teraz już do konkretów i powiedzmy sobie, co badania naukowe do tej pory nam pokazały lub co różne instytucje, jakie teorie snują na temat tego, jakie potencjalnie zagrożenia mogą tutaj występować, chociażby w nawiązaniu do badań, które robiono na hodowlach owadów. Pierwsze badanie, które już omówię, jest bardzo spektakularne i myślę, że ono już jest dla wielu osób takim gwoździem do trumny, który sprawi, że długo, długo nie sięgną po żadne owady i będą bardzo mocno unikały spożywania ich wraz ze swoim pokarmem, ponieważ w 2019 roku opublikowano bardzo ciekawe badanie, co ciekawe, badanie polskich autorów. I to badanie rzuca naprawdę ciemne światło na temat hodowli owadów, na temat tego, jak żywienie owadów może potencjalnie negatywnie wpływać na zdrowie człowieka, ale nie tylko na zdrowie człowieka, co ciekawe. Otóż polscy autorzy tego badania, oczywiście link znajdziesz w opisie tego filmu, przebadali aż 300 różnych hodowli owadów. Były to zarówno hodowle przydomowe, ale też sklepy zoologiczne. I w tych 300 próbkach sprawdzali zawartość różnego rodzaju patogenów, bakterii i tym podobnych. I wyniki są dość szokujące, ponieważ na 300 próbek aż w 244, co daje ponad 80%, znaleziono różnego rodzaju patogeny. Ważne jednak, że w większości tych przypadków, około 1/3 z tych przypadków, to były patogeny specyficzne dla owadów i nie były niebezpieczne dla zwierząt i ludzi, przynajmniej tak sugeruje wiedza, którą mam na ten moment. Teoretycznie 2/3 z tych zakażonych patogenami owadów nie były niebezpieczne dla człowieka i dla zwierząt. Ale nawet biorąc pod uwagę, że jest to całkowita prawda i że żadne z tych patogenów, które są specyficzne dla owadów, w żaden sposób nie wpływają na zdrowie człowieka, to dalsze wyniki i tak są przerażające. Otóż okazuje się, że w 106 na 300 próbek znaleziono patogeny, które są niebezpieczne dla zwierząt. To daje nam ponad 35% próbek, które były zanieczyszczone patogenami, które są niebezpieczne dla zwierząt, w tym na przykład psów czy też kotów. A warto o tym wspomnieć dlatego, że nawet ja ostatnio znalazłem w sklepie zoologicznym, w którym zaopatruję się w zakupy dla Syriusza, mojego psiaka, karmę, która była oznaczona jako hipoalergiczna, czyli dobra dla alergików i właśnie była oparta o insekty. Co jest dziwne, bo jak porozmawiamy sobie w kolejnych powodach, dla których warto uważać na insekty i owady, właśnie są one bardzo potencjalnie problematyczne, jeżeli chodzi o alergeny i osoby, które są podatne na alergie, raczej powinny ich unikać, więc jakim cudem znalazła się w karmie, która ma być hipoalergiczna? No jest to dla mnie co najmniej zastanawiające. W każdym razie jest to bardzo ważna kwestia, ponieważ owady, zanim zostały dopuszczone do spożycia przez człowieka, bardzo chętnie były dodawane do pasz dla zwierząt, a więc jeżeli w ponad 30%, dokładnie ponad 35% znajdują się patogeny niebezpieczne dla zwierząt, no to w bardzo łatwy sposób można się domyślić, co się stanie, kiedy takie patogeny zostaną dodane do żywności przeznaczonej dla zwierząt, takich jak na przykład krowy, świnie czy też kury. No możemy mieć poważny problem i możemy mieć zwiększone ryzyko zakażeń zwierząt, które są hodowane. Ale sprawa wygląda jeszcze gorzej, bo to, o czym powiedziałem do tej pory, to dopiero wierzchołek góry lodowej. Otóż okazało się, że aż w 91 przypadkach na 300, a więc w ponad 30% przypadków, patogeny były też niebezpieczne dla ludzi. Dla mnie brzmi to wręcz tragicznie, że kiedy zbadano, dopuszczono na ten moment hodowlę Robaków, okazało się, że w 1 na 3 masz ogromne ryzyko znalezienia patogenu, który jest dla Ciebie niebezpieczny. I warto wspomnieć, że takie patogeny są naprawdę niebezpieczne dla zdrowia i życia człowieka i kiedy już jednorazowo zakazimy się jakimś takim patogenem, to naprawdę walka z nim, jeżeli się rozwinie, może trwać bardzo, bardzo długo i może być dla nas naprawdę wyniszczająca. I to jest bardzo ważna kwestia, o której wspominają też polscy autorzy tego badania, że my nie tylko nie mamy jeszcze badań długoterminowych odnośnie wpływu spożywania robaków na zdrowie człowieka, ale my też nie mamy po prostu określonych badań i metod tego, jak je bezpiecznie hodować. Ponieważ na przykład okazuje się, że wśród robactwa bardzo łatwo te patogeny i różnego rodzaju bakterie się roznoszą. Wystarczy, że nawet mamy bardzo dobrą hodowlę, ale przez przypadek ściągniemy dodatkowo kilka produktów z zagranicy, na przykład z Azji czy też Afryki, gdzie te robaki są dużo bardziej narażone na zakażenia patogenami i nagle już cała hodowla jest objęta patogenami, bo tam po prostu rozmnażanie się patogenów pomiędzy poszczególnymi jednostkami jest bardzo, bardzo łatwe i zachodzi bardzo, bardzo szybko. Czyli tutaj te standardy tego, jak te hodowle powinny wyglądać, żeby były w pełni bezpieczne, są jeszcze w ogóle nierozwinięte, dlatego dopuszczenie tej żywności już na tym etapie wydaje się po prostu całkowicie niezrozumiałe. No dobrze, więc już pierwszy argument, czyli to, że istnieje ogromne ryzyko, iż w robakach, które zostaną dopuszczone do Twoich produktów, znajdą się patogeny, jest dla mnie argumentem, który sprawia, że na pewno nie sięgnę po tego typu produkty, ale idziemy dalej, ponieważ kolejnym ważnym aspektem są alergie. Otóż nie da się nie zauważyć, że alergie to problem, który się dzisiaj nasila. Coraz więcej osób jest diagnozowanych z różnymi problemami jelitowymi, nie mówiąc już o SIBO, IMO, ale też o nieszczelności jelit, o problemach z jelitami, o chorobach zapalnych jelit. No i też zwiększona przepuszczalność jelit prowadzi do zwiększonej ilości potencjalnych alergii i nietolerancji. No i teraz robaki, jako że są w dużej mierze skorupiakami, to u wielu osób mogą być potencjalnymi alergenami. I jeżeli mamy alergię na skorupiaki, jeżeli okaże się, że mamy alergię na białko, które znajduje się w robakach, to bardzo łatwo może dojść nawet do niebezpiecznych sytuacji. Dlatego tutaj znowu mamy temat, który jest bardziej teoretyczny, nie został dobrze przebadany, nie wiadomo, jak dużo osób może mieć potencjalnie alergię na robaki i szczególnie jeżeli jesteś osobą, która teoretycznie ma dużo alergii, ma potencjał do tego, żeby mieć reakcje alergiczne, no to warto zdecydowanie zastanowić się nad tym, czy chcesz spożywać tego typu robaczki. Kolejna bardzo ważna sprawa, o której prawie nigdzie nie widziałem informacji. Okazuje się, że egzoszkielet oraz chityna zawarta w pancerzach oraz ogólnie w szkielecie owadów są tak naprawdę substancjami antyodżywczymi podobnymi do kwasu fitynowego w swoim działaniu. Co oznacza w praktyce, że mimo iż wydaje się, że owady są żywnością zwierzęcą, tak, czyli można by je było porównywać na przykład do mięsa czy jajek, to w praktyce to, jak wpływają na nasz organizm, bardziej należy porównać do soi czy innych substancji roślinnych, takich jak strączki, gdzie mamy dużą zawartość substancji antyodżywczych, które bardzo mocno wpływają negatywnie na wchłanianie składników odżywczych, nie mówiąc już o tym, że jeżeli znasz moje materiały, na przykład na temat diety carnivore, to doskonale wiesz, że my na temat substancji antyodżywczych i ich dokładnego wpływu na zdrowie człowieka wiemy jeszcze dość mało, a coraz więcej badań pokazuje, że potencjalnie mogą mieć one działanie chociażby rozszczelniające jelita, czy działanie prozapalne w kontekście naszego organizmu, albo działanie, które też prowadzi właśnie do stanów zapalnych i zwiększonej ilości na przykład nadmiernych reakcji układu odpornościowego. Co za tym idzie, jest to taki temat, który w badaniach naukowych praktycznie nie został poruszony, a jest to temat, który moim zdaniem powinien zwracać szczególną uwagę, czyli czy te substancje antyodżywcze zawarte w owadach są dla nas niebezpieczne tylko pod kątem zmniejszonego wchłaniania składników odżywczych oraz białka. Obstawiam, że nie. No i teraz jakie mogą być konsekwencje wpływu tych substancji antyodżywczych na nasze zdrowie? Tego po prostu nie wiemy. I dla mnie to jest kolejny bardzo mocny argument, który sprawia, że na pewno nie sięgnę po tego typu żywność i na pewno nie pojawi się ona na moim talerzu, mimo opisywanych wszem i wobec zalet, które teoretycznie ona ma. Warto też wspomnieć, że sama chityna, która znajduje się w pancerzach owadów, może wpływać bardzo negatywnie na nasz układ pokarmowy, prowadząc do problemów żołądkowych, do problemów jelitowych, do biegunek i innego rodzaju kłopotów, jeżeli właśnie chodzi o jelita. A zasada jest już taka, że to, co wpływa bardzo negatywnie na Twój układ trawienny, długoterminowo prawdopodobnie nie wpływa też zbyt dobrze na Twoje zdrowie, więc od tego też radzę się trzymać z daleka. Ja przynajmniej sam na ten moment do czasu przynajmniej uzyskania dużej ilości badań naukowych potwierdzających ewentualne bezpieczeństwo, które czy się pojawią, to mam duże wątpliwości, będę się trzymał z daleka. Na ten moment mamy też brak dobrych regulacji odnośnie używania pestycydów w kontekście owadów, co jeżeli chodzi o hodowlę owadów, może doprowadzać bardzo łatwo do tego, że w niektórych hodowlach będą używane pestycydy, które są dla człowieka w dużych ilościach niebezpieczne. Okazuje się, że owady mają bardzo dużą tendencję do akumulowania ogólnie takich substancji, czy to właśnie pestycydów, czy metali ciężkich. O ile muszę przyznać, że badania naukowe, które widziałem, nie potwierdzają, że większość owadów, które są dobrze hodowane, miały nadmiar metali ciężkich, tak z tymi pestycydami już było różnie, szczególnie hodowle nieeuropejskie miały nadmierne ilości tych nagromadzonych pestycydów, co znowu pokazuje, że dopóki nie będzie jasnych i bardzo dobrych standardów, a te kształtują się zwykle latami, no to warto na ten temat uważać, bo nie wiemy, jak do końca to będzie pod tym kątem wyglądało. Kolejna taka czysto teoretyczna kwestia związana z zakażeniami, no to zakażenia wirusowe. Do tej pory na przykład zakażenie się WZW typu A, jeżeli chodzi o spożywanie żywności, było całkowicie praktycznie niemożliwe. Natomiast w przypadku owadów problem polega na tym, że są bardzo dobrym środowiskiem do tego, żeby rozwijały się w nich wirusy, dlatego w przypadku jakiegoś zakażenia tych owadów może dojść dość łatwo do problemu, w którym okaże się, że właśnie zjadając zakażonego owada, również nabawimy się tego typu wirusa, który do tej pory był praktycznie nie do przeniesienia drogą żywieniową. No i teraz badań naukowych na ten temat nie ma, żeby coś takiego się działo. Jest to kwestia, na którą raczej trafiłem w kontekście zagrożeń teoretycznych, które mogą się pojawić, kiedy natrafimy na różnego rodzaju zaniedbania w hodowlach i tym podobne. W temacie spożywania owadów najgorsze jest to, że nie wiemy, czego jeszcze nie wiemy. Badania, które mamy do tej pory, nie napawają zbyt dużym optymizmem osoby, które są dosyć skrupulatne odnośnie tego, jak podchodzą do wiedzy, którą nam przekazują Media głównego nurtu, ponieważ kwestia dużej ilości zakażeń patogenowych, ale też kwestia substancji antyodżywczych to są dwa główne powody, dla których ja na ten moment będę się od takiej żywności trzymał z daleka i podejrzewam, że już zawsze będę się trzymał z daleka, bo naprawdę musiałoby się pojawić mnóstwo badań potwierdzających ogromne zalety tego typu żywności i to dobrych badań, które nie mają konfliktu interesów. Pewnie się takie nie pojawią, więc spoko i tak nie wiem, czy wtedy bym się przełamał do spożycia tego typu żywności, bo po prostu wolę steka, ale okej, bądźmy obiektywni i bądźmy otwarci na nowości. Jeżeli okaże się, że są bardzo zdrowe, to dlaczego nie? Natomiast na ten moment się to na pewno nie okazuje i argument za tym, że są dobrym źródłem białka, które potencjalnie może wpływać pozytywnie na planetę, powiedzmy, że nie są to argumenty, które by mnie przekonywały. Ja zostaję przy steku, maśle i jajkach i szczerze mówiąc, jeżeli oglądasz ten kanał, to rekomenduję to samo zrobić Tobie. Nie tylko nie mamy jeszcze ustalonych dokładnych procedur działania, które sprawiałyby, że te hodowle będą w pełni bezpieczne, nie będą tam się rozwijały patogeny, nie będą stosowane tam substancje, które mogą negatywnie wpływać na zdrowie człowieka, nie będą tam nagromadzone toksyny, podczas suszenia takich owadów nie będą rozmnażały się bakterie, wirusy i tym podobne. Ryzyk jest naprawdę bardzo dużo, nie mówiąc już o samej kwestii substancji antyodżywczych, które znajdują się w robakach, które potencjalnie mogą mieć bardzo negatywny wpływ na zdrowie człowieka. Nie wiemy o tym, bo nie zostały przeprowadzone badania, bo po co robić badania? Można przecież wprowadzić coś do obrotu, nakazać ludziom jedzenie tego w imię planety, w imię ich własnego zdrowia, a badania może kiedyś tam zrobimy, zobaczymy, <laughs> czy będzie na to czas i przestrzeń. Po co się tym przejmować? Zaufaj po prostu instytucjom, które przecież chcą dla Ciebie jak najlepiej. No cóż, moi drodzy, nie da się ukryć, że żyjemy w ciekawych czasach. Tak jak mówię, na ten moment zalecam trzymać się od tego typu pożywienia z daleka. Jeżeli ktoś zaproponuje Wam robaczka na obiad czy na deser, to polecam odmówić i zjeść jednak coś z diety ketogenicznej, carnivore czy low carb, czyli z takiej diety, którą stosowaliście do tej pory. Na dzisiaj to już wszystko. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym temacie, czy może jednak Wy widzicie jakieś powody, by włączyć do Waszej diety robaki. Jestem bardzo ciekaw Waszej opinii. Oczywiście wszystkie badania czy przydatne linki znajdziecie w opisie tego filmu. Warto tam zerknąć. Ja Was też poproszę o zostawienie łapki w górę pod tym filmem, zostawienia komentarza pod tym filmem oczywiście, no i subskrypcji kanału oraz dzwoneczka, bo dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowymi materiałami. A jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak komponować dobrą i zdrową dietę bez robaków, to polecam Ci nasze książki kucharskie, takie jak książki Prosta Keto Kuchnia i książka Keto Kuchnia na każdą kieszeń. To dwie książki kucharskie o diecie ketogenicznej, w którym pokazujemy, jak prosto, budżetowo i zdrowo gotować na diecie ketogenicznej, pokazując tak naprawdę, jak my z moją żoną Natalią gotujemy dla nas. Warto sięgnąć. Książki już się sprzedały w niemal 10 tysiącach egzemplarzy, co jest fenomenalnym wynikiem. Bardzo mnie on cieszy, spływają na ich temat świetne informacje od Was, więc tym bardziej osoby, które jeszcze tych książek nie mają, zachęcam do zamówienia. I też przypominam o nowości, która pojawiła się w Keto Centrum, czyli elektrolitach magnez i potas. Również link możecie znaleźć w opisie. Zachęcam do zamawiania i testowania. No i na dzisiaj to już tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia niedługo w kolejnych materiałach, bo szykuje się ich naprawdę, naprawdę dużo. Dzięki, że jesteś tutaj ze mną i do zobaczenia niedługo. Trzymaj się. Wszystkiego dobrego. Cześć.